Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na przepyszny, bardzo odżywczy i dietetyczny, można powiedzieć, krem mianowicie paprykowo-pomidorowy z genialnych składników. Wystarczy dosłownie 10 minut przygotowania samych składników, później jeszcze kilka minut dosłownie gotowania i macie coś naprawdę pysznego. Cały dokładny przepis pisany znajdziecie na stronie cookme.pl. Link oczywiście znajdziecie w opisie, jak i w komentarzu. Nie zapomnijcie oczywiście odwiedzać mnie na Instagramie oraz Facebooku. Teraz tutaj Wam się wyświetlają poniżej nazwy. Linki również znajdziecie w opisie. Teraz już nie przedłużając tego wstępu, zabierajmy się do pracy. Moi drodzy, przepis rozpoczynamy od przedstawienia składników. Do kremu paprykowo-pomidorowego potrzebować będziemy oczywiście papryki, 3 czerwone papryki, oczywiście umyte znajdują się już przy mnie, 2 ziemniaki, a to po to, żeby jak każdej zupie krem nadać kremowości. Ćwiartka selera, 2 marchewki, 2 średniej wielkości cebule oraz puszka pomidorów. Zaczynamy od posiekania bardzo drobno cebuli. Najpierw na pół, następnie siekamy w półplasterki, przekręcamy i kosteczkę. Cebula posiekana, do garnka, w którym będziemy już gotowali całą zupkę, trafia dosłownie 2-3 łyżki oleju bądź oliwy z oliwek. Co macie, to wlewacie. I od zimnego oleju podsmażamy sobie delikatnie, a w zasadzie musimy zeszklić cebulkę. Potrwa to około 2 minut, a w tym czasie zabieramy się za krojenie kolejnych składników. Marchewkę kroimy sobie na mniejsze kawałki. Nie ma znaczenia na jaki kształt w zasadzie, bo później i tak, i tak sobie to wszystko zmiksujemy. Chodzi o to, żeby marchewka była dosyć drobno pokrojona, żeby jak najszybciej nam się ona rozgotowała i była gotowa do miksowania. Marchewka, moi drodzy, pokrojona, cebula zeszklona, tak więc pora, żeby i marchewka trafiła do środka garnka. Również ją sobie musimy cały czas podsmażać, a w tym czasie kroimy kolejne składniki. Następnie zabieramy się za ziemniaki. Ziemniaki również kroimy w drobną kostkę. Najpierw plasterki około centymetrowej szerokości. Kształt nie ma znaczenia, tak jak w przypadku marchewek. Ziemniak się dosyć szybko nam ugotuje.
Ziemniaki również trafiają do środka. Cały czas wszystko oczywiście sobie podsmażamy. Przychodzi pora na paprykę. Paprykę sobie wyfiletujmy delikatnie, tak żeby pozbyć się gniazd nasiennych. Kolor papryki to już jest według waszego uznania. Możecie sobie po prostu użyć takiej, która jest może akurat w promocji, bądź która jest tańsza. Kolorystyka nie ma tutaj większego znaczenia, bo również ona zostanie, papryka, zmiksowana. Czerwony kolor i tak, i tak nadadzą nam tutaj w dużej mierze pomidory. I paprykę kroimy sobie na mniejszą kosteczkę, tak żeby również szybko nam doszła i zmiękła. Papryka pokrojona trafia również do środka. Jak widzicie, moi drodzy, ja tutaj niczym nie doprawiam na razie. Za chwilę dodam tylko soli i pieprzu czarnego, nic więcej, ponieważ całość będę zalewał bulionem, rosołem, który został mi z obiadu, tak więc nie może się nic zmarnować. Wykorzystam go właśnie do zupy. Teraz jeszcze to sobie delikatnie wszystko podsmażę, dosłownie 2-3 minutki na wysokim ogniu. Za chwilę dodamy pomidory, doprawimy, zalewamy bulionem, a resztę zobaczycie. Na sam koniec jeszcze, bo zapomniałem Wam o tym przecież przed chwilą wspomnieć, został nam seler. Ćwiartka selera trafia do środka, również sobie staramy jak najdrobniej to pokroić. Jeżeli nie lubicie selera, możecie użyć pietruszki, bądź w ostateczności pominąć te składniki, lecz dodają one niezwykłego charakteru i podkreślają, podkręcają wszystkie smaki pozostałych warzyw. Wszystkie składniki, moi drodzy, oprócz pomidorów znajdują się w środku garnka i tak jak obiecałem, tylko i wyłącznie solę wszystko. Powiedziałem, że będę używał czarnego pieprzu, jednak teraz mi się zmieniło i dodaję odrobinę dosłownie pieprzu, ale chili, pieprzu cayenne. Tak więc wszystko to sobie teraz zamieszam i dodamy przepyszne pomidory Pelati. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, pomidory Pelati. Możecie oczywiście używać innych, jednak te mają niesamowitą słodycz w sobie, są wysokiej jakości, a pochodzą one ze sklepu winotoscanii.pl, gdzie z moim kodem Toskania 5 pisanych wielkimi literami otrzymacie 5% zniżki na zakupy i wtedy taka puszka wyniesie Was około 3 zł, tak więc niedużo za taką jakość. I pomidory trafiają do środka.
Zobaczcie, są w całości piękne. One się oczywiście rozgotują. Teraz to wszystko sobie dosłownie również jeszcze 2-3 minutki możemy podsmażyć, podgotować. Jednak jeżeli Wam się spieszy, wystarczy, że tak jak ja to teraz robię, ugnieciecie te pomidory, wtłoczycie je w pozostałe składniki. Tutaj wszystko jest gorące, tak więc bardzo szybko łapie temperaturę. I to wszystko zalewam bulionem, rosołem. Tak jak mówiłem, został mi on z obiadu, tak więc nic się nie marnuje. Wlewam do środka około litr takiego bulionu. No właśnie. I teraz, moi drodzy, wszystko gotuję do miękkości, aż wszystkie warzywka zrobią się miękkie, będą gotowe do miksowania. Myślę, że na oko potrwa to około 20-25 minut pod przykryciem na małym gazie. Moi drodzy, minęło pół godziny niespełna. Sprawdziłem. Spójrzcie, moi drodzy, jaka jest konsystencja. Właśnie o taką chodzi. Wszystko dokładnie zostało zmiksowane. Przepięknie wszystko pachnie, a więc przychodzi kolej na serwowanie. Przelewam do jednej miseczki słuszną porcję. Taką porcję wyśmienitego kremu paprykowo-pomidorowego polecam Wam opruszyć sporą ilością natki pietruszki, oczywiście świeżo, przed chwilą posiekaną. Nada ona niezwykłego jeszcze dodatkowego zapaszku i smaku. Ja jeszcze lubię sobie skropić kawałkiem limonki taką zupę, wtedy ona przełamie delikatnie słodycz i papryki oraz pomidorów, tak więc zupa jest, moi drodzy, gotowa, przepyszna, pożywna, można powiedzieć dietetyczna, ma bardzo wiele witamin oraz wartości odżywczych, tak więc polecam Wam wypróbować takie coś, takie danie, szybka do zrobienia, nic trudnego. Także ja uciekam jeść. Wam życzę wszystkiego dobrego. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję, a w sekcji komentarzy dajcie mi znać, jak podobał Wam się ten przepis oraz jakie jeszcze zupy czy kremy mam dla Was przygotować. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!